W głosowaniu tajnym w wyborach na prezesa Polskiego Zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej oddano sto pięć, udział w głosowaniu wzięło stu piętnastu delegatów, głosów ważnych oddano sto piętnaście. Poszczególni kandydaci otrzymali: Zbigniew Boniek dziewięćdziesiąt dziewięć głosów, Wojciechowski Józef szesnaście głosów.
Chciałem wam bardzo serdecznie podziękować i muszę powiedzieć, że przykro mi jest sytuacja, która się wytworzyła, ale tak w życiu jest. Jak czasami się komuś wmawia, że jest dobrym piłkarzem, on nie umie grać w piłkę. Jest mi bardzo przykro, bo uważam, że pana Józefa Wojciechowskiego za fajnego, porządnego człowieka. Miałem z nim kontakt kilka lat temu i uważam, że można by go w polskiej piłce wykorzystać. Niestety miał przy sobie ludzi, którzy namawiali go do czegoś, nie zdając sobie absolutnie sprawy albo mając przy tym swoje określone cele. Zostawmy to. Chciałem wam bardzo serdecznie podziękować, bo to jest fajne i dobre pokazanie, że piłka nożna jest scalona, że piłkę nożną chcemy dalej robić. Miał być tutaj cyrku, a nie było żadnego cyrku, były poważne wybory. Kiedy zostałem wybrany cztery lata temu, dostałem sześćdziesiąt jeden głosów. Były wojewódzkie związki, które jawnie i oficjalnie mówiły, że miały innego kandydata. Był też inny mój kandyd-, był jest inny mój wiceprezes, który był moim kontrkandydatem. Powiedziałem, po wyborach zapominamy, robimy razem polską piłkę. Muszę powiedzieć, że tym szesnastu, którzy dzisiaj głosowali, też mogą być pewni, że od jutra ja o tym nie pamiętam i jak chcecie, możemy polską piłkę robić razem. Dziękuję.